Słuchajcie, jest taki moment w życiu, kiedy naprawdę ci się nic nie chce i na przykład nagrywasz Brawla, byle po to, dobra, nieważne, cześć, ja jestem Wojtek i to jest drugi odcinek z Brawla na tym kanale. Tak jak mówiłem, dzisiaj test Nity i test Barleya. A więc tak, yy, zanim to, to w ogóle yy, o, to w ogóle chcę wbić na piątą rangę, bo dowiedziałem się, że yy, ta kolor piątej rangi jest inny. Dobra, myślę sobie punkty ze skrzyni, okej. Okay. Nie zajedziesz mnie. Bardziej od ciebie. Dobra, okej. Te skrzynki mają aż sześć tysięcy punktów. Chyba tego pokoju na... To jest ktoś. Jezus. Oj. To się zaraz to się... Aha, czyli to, to jest te chmury. Dobra, easy. Mm. Jestem ciekaw tego Barleya. Jak to będzie wyglądało. Wszystko jest najgorsze, że ja nagrywam... Znaczy, naj, najgorsze jest to, że ja sobie tak nie pogram, nie? Poza, poza anteną, czyli jakby muszę nagrać odcinek, żeby sobie pograć w Brawla. Aha, tutaj jest... Tutaj nie mogę, ja przejdę, co nie, nie przejdę. Coś tu jest? Nie tutaj, ale tutaj. Znaczy... Bend. Dobra. Easy win, piąta ranga. Okej. Piąta ranga na spokojnie. Uuu. Uuu. Więc proszę Państwa, mamy dziesięć gemów. Spoko. I jedną skrzynkę. Tutaj nic nie trafiłem. Co, czy ja mogę to gdzieś przynieść? Mogę, dobrze, bo mi to przeszkadza trochę tutaj. Okej, Shelly Nita. Okej, no to testujemy Nitę. Zobaczymy, na trzeciej mocy już jest, więc zadaję więcej, ale i y, też tak sobie patrzyłem, bo obok postaci też jest miejsce na gadżet i na Star Power. To gadżety są od siódmej, a Star Power od dziewiątej, więc no. Do gadżetów no niedaleko.
Chodź tu, świnko. Dobra, na easy. Ja tutaj miśka. Nie przemyślałem tego, że tak to zrobię, ale to jest i tak jego dead. Dobra. Może cicho teraz mówiłem, za to najmocniej przepraszam. Ale już będę mówić głośniej. Spoko, nie żyje i teraz Rosa tutaj, ale ona jest niszczona. Za bardzo uwierzyłem w swoje umiejętności. Dobra. Już użyła, już użyła, ale nie, nie, nie. Dobra, wystawiamy miśka i... Okej. I mamy Barleya. To był zły pomysł, ale się opłacało. Jest! Ale Barley. Ale się udało. Okej. Trzeci, trzeci poziom doświadczenia. Spoko. Okej. I jeszcze nie, jeszcze nie mamy tego czwartego, trzeciego poziomu, który będzie ta skrzynka. I poczekajcie, bo tutaj mamy misję. Złącz trzysta, aha, trzysta pucharków, my mamy pięćdziesiąt dwa pucharki. Ten odcinek będzie nieco dłuższy. No, no, no. Po prostu będzie dłuższy. Okej. Okay. Mhm, to jest spoko. Pyk. Okej. Okay. Mamy. A, niedźwiedź też robi kroki. Ej! Ej, to jest dobre. To jest dobre. Tylko to się nie uda, bo mi się teraz leci. Pyk. On ma siedem cubów, ale ja i tak go podjeżdżam. Ma to sens, chociaż ma, bo go zniszczyłem. Poczekać, bo on użyje miśka. Sobie motkę dam.
No użyj tego miśka. Aha, Jezus. Boże. Zobaczyła dwa cuby. Jezus. Niczego idioty nie widziałem. Ale mamy dużą skrzynkę i mamy nową postać, którą przetestujemy. Jak wiecie, w następnym odcinku. To jest Colt. Colt zasypuje przeciwników starannie wymierzonym gradem kul ze swoich rewolwerów. Aha. Jego super atak niszczy osłony i wzmacnia siłę ognia. Wzmacnia siłę ognia. Co to znaczy? Zobacz, tutaj coś będzie. Punkt mocy oczywiście. I, I mamy kolejną mocną Shelly. Tylko czy będziemy mogli ją ulepszyć? Będziemy mogli, spoko. Dobra. Okej. To co? Czwarta i piąta, no i gramy Barleyem. Na następnym. Oczywiście. Oczywiście w następnym odcinku Coltem. Chyba że jeszcze. No i może kolejną postacią, ale nie wiem, czy trafię. I to tak będzie wyglądało, że po prostu na tym początku będziemy testować te postacie. Jeśli już przetestuję wszystkie i nie trafi, nie trafię nic nowego, no to będziemy je po prostu... Będziemy u nich wbijać pucharki, tak to będzie wyglądać. Jednak napiszcie w komentarzu, czy zgadzacie się na to, żebym sobie grał poza... Znaczy nie na odcinkach, że wiecie, że jak mam jeden odcinek mam sto pucharków, na drugi, na drugi mam załóżmy trzysta. Zapytam się was i napiszcie w komentarzu, proszę, czy chcecie, żeby tak było. Pyk, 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 pyk. Dobra. Aaaa! Chciałam je zmienić, ale właśnie to jest lipa. Ona może właśnie w tej chwili wystawić swojego miśka i to jest koniec. O, miśkowi się nie rodzi H P, a to szkoda. Patrzcie, teraz ten Poco chce uciec. Patrzcie, misiek go zabije. Na spokojnie. Pyk, czwarta ranga. Okej, robimy to.
O co my teraz walczymy? O podwajacz żetonów. Podwójne kolejne dwieście żetonów bitew. Wydarzenie zadyma, czyli piłka nożna. dwadzieścia pięć punktów mocy. Ból. Misje, o, to są te misje. Wydarzenia specjalne, dwadzieścia pięć punktów. Skrzynka Jessie. Spoko, spoko. Ale mnie coś łapy napiernicza. Nie wiem. Mm, okej. Pyk, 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 pyk. Okej, mamy tutaj Barleya. Którego oczywiście niszczymy. No spokojnie. Oki. I tak, tutaj niszczymy tą skrzynkę. Sorry, mam katar. I tak. Dziwnie gadam, a jeszcze chyba na poprzednim odcinku, który nagrałem dzisiaj, normalnie gadałem. Jak? Co się dzieje? Nie mam pojęcia. Okay, mamy sześć kostek mocy. Yy, ale to brzmi kostki mocy. Kaśka kropka p l. No spoko nazwa, Kaśka. Moja mama ma na imię Kasia i dzisiaj ma urodziny, więc no. No okej. Piąta ranga. A więc Barley, czas na ciebie. Okej. Tak, lecimy. Ciekawe, jak Barley działa. Mm, to już ty zadymiasz walczę za siebie i... Ojej! Wolu, to on tak atakuje. Ej, dobra. O, to, to może być ciekawe. Tylko my ją zaatakujmy. Ja pierdzie. Aha, i to tak podwójnie działa. Dobra, dobra. Ej, to to... O nie. Wpadłem w własną pułapkę. Jaki słód, Jezus! Co on robi? O nie, o nie. Aha. Okej, to było słabe. Mm. Mm, zapomnijmy o tym. To rundę mogę naprawdę wyciąć. Ale nie, żebyście wiedzieli, że nie jestem prograczem.
Ale ja jestem. <laughs> No, żartuję. Też. Ja nie. Nie, no nie, no bez jaj. Czemu każdy się tak rzuca do tego Barleya? Mam mało H P, no niestety. Czekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Może się udać. Ginie. Nie, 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 nie. Nie, bo to jest Rosa. To jest ta blisko, ale ona też trochę... No jest na średniej. Ale... W pułapkę wpadła. Okej. Okay. Dostałem. I tutaj mamy Poco. I już go nie mamy. No i mamy wielkie starcie z Rosą. Pyk. Mm, dupa. No i dupa po prostu. Żyje? Nie. Jaj, jaj, jaj. Ale mamy drugą rangę. I czwarty poziom doświadczenia. Okej. Dobra, lecimy dalej. Tu, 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 tu. Okej, okay, tutaj już pewnie Colt będzie chciał nas podjechać, więc szybko niszczymy tą skrzynkę. Szybko niszczą i on leci na nas. Tak jak myślałem. Dobra. Coś go tutaj odstraszyło, tylko teraz pytanie co? Mm, wątpię, że to Tanita. Może. Ale nie żyje. A, szelka. Szelka. Bo innego, innej opcji nie widzę. Zgiń wreszcie. Kurde, kurde, zgiń. Okej, giniesz. No, jak ty jeszcze żyjesz? A ja nie patrzę, ile ja mam H P. Jezus, ja prawie zginąłem. Nie! No bez jaj, że znowu Rosa. Tylko to razy osiem. O nie. O nie. Faktycznie ginę. A może jednak nie? To mogę ugrać. Bo gościu coś słabo ogarnia.
Gościu się poddał. Aha. No spoko. <laughs> Zwycięstwo. Trzecia ranga. Okej. I mamy ten podwajacz. My sobie go zbierzemy. Okej. I kolejna yy, runda. Mamy trzecią? Chyba tak. Chyba trzecią rangę mamy. Więc jeszcze dwie wygrane. O, bo tak to szybko poleciało. No, powiem, że Nitą mi się lepiej gra niż Barleyem. Więc no taka uwaga. Ale no, mówię, to jest test. Zobaczymy jeszcze, jak będzie z Coltem. A i możecie się pytać, po co te testy. Uwaga, testy są po to, żeby zobaczyć, na jakiej postaci chcę grać, tak? Czyli, że na przykład wbijam na wysokie rangi i nie to, że po kolei, tylko tą, którą mi się najlepiej gra. I na razie na pierwszym jest Shelly, później jest Nita. No i jeszcze nie wiem jak Colt. Ale z tego co czytałem, ten Colt on może być dobry, tylko teraz jestem w pułapce, z której się wydostanę. No nie wygram tego. Raczej tego nie wygram. Chociaż kto wie. No, na przykład tego El Primo pokonałem. Okej, pięć cubów. I co? Pewnie Rosa. Nie. Jest Nita, która też ma pięć cubów, więc jest nadzieja. Przestraszyłem się. Dobra, wygrana. Nie już nie. Ja sobie tutaj zbiorę tego szóstego cuba. Pyk. O. Teraz by się przydało ją zniszczyć. Uuu. Nie! Jest! Ale fart. Dobra. To mi się tutaj w tej sytuacji poszczęściło. No, poszczęściło. No i mamy skrzynkę, którą otwieram i nic nie wylatuje. I mamy podwajacz żetonów. Co się stało? Okej, tutaj w sklepie co mamy? Super oferta. Nie, no nie chcę kupować, bo dla mnie wtedy Brawl nie ma sensu. To jest... No wiecie, o co chodzi. Nie, nie, nie. Ja chcę używać mojego szczęścia. Okej. Dobra, mamy to. Teraz tutaj rzut butelką.
Bęc. No chodź tu, no chodź tu. No, wariacie. No nie! Co za wariat. Zgiń! Gościu, zgiń! Znaczy, no, wariat to... Źle powiedziałem, co za wariat, tylko co za farciarz. osiemdziesiąt cztery hapsy i prawie go trafił. A, ale nie. A no i w poprzednim odcinku tam jak grałem na Gemgrabie, to grałem Shelly, to Shelly mnie mm, zabiła. No i takie, co? Jak ja zginąłem? Jak już tak sprawdzałem odcinek, czy jest ok, to to była ok. To nie było w tym nic dziwnego, po prostu z mojej kamery jak y, grałem, tak to dziwnie wyglądało, ale nie, to była zwykła <laughs> śmierć. I bez żadnych haksów. Więc no, jakby ktoś miał jakieś spostrzeżenia. A teraz jestem w dupie. Jeszcze dobiło. Dobra, El Primo to wygrał. Ja pierdzielę, ona żyje. No tak. Zrobimy jednego pucharka i zakończmy tą rundę po prostu jak najszybciej. Potrzebuję szóste miejsce. Więc no. Spoko, spoko. Okej. Okay. Mm. Dobra. Oż ty dziodzie. Ginę. Ha! Jeszcze ją zabiję pewnie. Tak, tak to się skończy. Mm, zabiłem się. Głupi błąd, ale tym samym mogę zakończyć ten odcinek. Więc no, test to w, w następnym <laughs> odcinku, który już raczej na, na, na nagram jutro. A więc ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Do zobaczenia, na razie i cześć.